W czasie tegorocznego Ogólnopolskiego Dnia Aptekarza miało miejsce m.in. podsumowanie kampanii promującej zawód farmaceuty, Po pierwsze farmaceuta. Czy są Państwo zadowoleni z efektów kampanii?
Tak, jesteśmy zadowoleni z efektów kampanii. Została ona bardzo dobrze przyjęta przez środowisko aptekarzy, farmaceutów, jak i przez pacjentów. Jasno pokazujemy w naszej kampanii, na czym polega współczesny zawód farmaceuty, co możemy oferować pacjentowi i z jakich dogodnień pacjent powinien korzystać w aptece. Jest to bardzo dobra kampania. Zresztą wyniki tej kampanii wskazują na to, że to było dobre posunięcie. Ponad 16 milionów osób obejrzało naszą kampanię, ten główny spot w telewizji. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Gratuluję sobie i dziękuję partnerowi tej kampanii, bo naprawdę wykonaliśmy dużą, dobrą pracę.
No, gratulacje za tak liczny odbiór tej kampanii. Rzeczywiście 16 milionów robi wrażenie. Chciałbym zapytać też o projekt ustawy o zawodzie farmaceuty. Dokładnie rok temu rozmawialiśmy o Państwa nadziejach związanych z tą ustawą. W lipcu pojawił się projekt. Jak Państwo ten projekt oceniacie?
Projekt, który ukazał się w lipcu, jest prawie tym samym projektem, który opracował zespół, ministerialny zespół do spraw ustawy o zawodzie. My wnieśliśmy do tego projektu uwagi ze względu na to, że część zapisów dotyczących opieki farmaceutycznej jednak zostało wyeliminowanych, nie znalazło się w tym projekcie. Niemniej jednak projekt należy ocenić bardzo dobrze. Jest to konieczność. Ustawa o zawodzie farmaceuty, opieka farmaceutyczna, która znajduje się w tej ustawie, nowe zadania dla naszego zawodu, to jest to, co musi wejść, musi zostać uchwalone i musi wejść do normalnego porządku prawnego w naszym systemie ochrony zdrowia. Zresztą dokument Polityka Lekowa Państwa mówi właśnie o farmaceucie, o jego roli w systemie i to jest jak gdyby gwarantem tego, że ustawa o zawodzie powinna zostać uchwalona w jak najszybszym czasie.
No właśnie, rola farmaceuty w systemie. Jakie są oczekiwania systemu i współczesnego pacjenta od farmaceuty?
Farmaceuta daje gwarancję dobrego zaopiekowania się pacjentem. Przecież apteki są najłatwiej dostępnym systemem ochrony zdrowia bez konieczności umawiania się na wizytę, bo przeciętny Europejczyk w ciągu 5 minut może dotrzeć do swojej własnej apteki. Więc rola apteki jest jak najbardziej niedoceniana i ona musi ulec zmianie. Nie tylko rolą apteki jest wydawanie leków, ale opieka farmaceuty nad pacjentem, nad jego farmakoterapią, przebiegiem farmakoterapii. To jest to, czego oczekują od nas pacjenci, tych dodatkowych usług, dodatkowych możliwości, tych działań edukacyjnych, profilaktycznych, chociażby zwiększenie serwisów w aptece. To jest to, czego oczekują od nas pacjenci i to, czego oczekują farmaceuci.